Siemano, witam was w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia trzy Ultimate Team. No i jej wczoraj poleciało na grubo z paczkami. Naprawdę było mega dużo kontentu i jak widzicie, przez to jest też inna godzina publikacji, ponieważ w dzisiejszym odcinku pojawią się dwa odcinki. Czyli mamy trochę taki vibik letniego Road to Glory. Drugi odcinek pojawi się o godzinie szesnastej piętnaście tuż po meczu reprezentacji Polski, a o siedemnastej wbijajcie na streama, oczywiście na Twitchu, gdzie otworzymy sobie paczkę z Hero Max osiemdziesiąt dziewięć. No i w pierwszym odcinku właśnie będą, y, paczki dwa razy osiemdziesiąt pięć plus oraz te paczki, co przechomikowałem, a w drugim odcinku będzie głównie party bag. Także bez przedłużania zapraszam was do mojej reakcji na content, który był o godzinie dziewiętnastej, a także do paczek, które przechomikowałem. dziewiętnasta, dobra, zobaczmy co wyszło. Siema Miki. Dobra, jest Leo Messi, tak jest. Okej, osiem pięć, osiem siedem, osiem sześć, okej. Fair wymagania, a jakiego gwiazdki wyglądają? cztery na cztery, ale alternatywne P P i P S. Nie! Czemu nie ma centralnej żadnej? Ale dziewięćdziesiąt, o kurde, ale zwinność. Nie no, będzie robiony Messi. Okej, mamy bohatera znowu. To sobie jutro zrobimy na streamie. Rozbudowa osiemdziesiąt cztery plus. Okej, ciekawe jakie wymagania ma. osiem trzy, okej, czyli takie standardowe chyba. Okej, na pewno się zrobi to. Ulepszenie codziennego logowania, okej, to trzeba zobaczyć. Puchar Black Friday, okej. Okay. O, codzienne logowanie, mega paczka jest za wszystko, spoko, okej, to fajne, zawsze, zawsze jakieś darmowe paczki są super. Toko Ekambi też wyszedł, ale to chyba już wcześniej. Jezu, ile jest do roboty teraz w Fifie. Ale najważniejsze, ej, czy są te? Jest, mamy cztery nowe tokeny, okej, okej, cztery nowe tokeny, wygraj sześć meczy, rozegraj osiem, okej. Zaczynamy od dużych paczek piłkarzy premium. Let's go, pierwsza paczka, nie ma co czekać, nie ma co czekać. I uwaga, pierwsza paczka, mamy informa! To jest przecież ten! Aj, ale to jest, o Jezu, przypomniałem sobie, że są best of Tots, Tot Lozano, no dobra, ej, ale się... Zapomniałem o tym, że są takie. Ale dobra, nie, nie jest to też nic, y, jakiegoś wybitnego, jest to po prostu Lozano. Siema Kacperowski. No i dobra, kolejna paczka, duża złota paczka piłkarzy premium, zobaczmy, może w kolejnej znowu coś fajnego będzie, są ekrany. Brazylia, napastnik, chyba Jesus, okej, osiemdziesiąt trzy. Dobra, mieszana paczka rzadkich piłkarzy, zobaczmy tą paczkę i uwaga, coś fajnego, fajnie jakby była karta z nowego eventu, kurde, no mega bym się cieszył. No co, paczki rzadkich piłkarzy Elektrum, one fajnie oddawały, także zobaczmy co w tej paczce, okej, mamy kolejne ekrany, Hiszpania, S P O, dobra, David Silva, ech. Średnio, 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 Lemar, Jezu, te piki to trzeba pomijać jakoś już bardziej. Dobra, Miki, paczka dla ciebie, paczka rzadkich piłkarzy Elektrum, zobaczmy co z niej będzie, nic nie ma, ojojoj, na razie najgorsza paczka chyba. No i dobra, Monika, paczka dla ciebie, mega paczka, zobaczmy co tutaj będzie. Nie wiem, czy jest walkout. Portugalia, P O chyba nie ma, dobra.
Jeden żeton wymiany World Cup, o wy skurczybyki, jeden ten, wszystko jest niewymienne, ale otworzymy sobie tą paczkę któregoś dnia. No dobra, to lecimy teraz paczki niewymienne za y, Division Rivals. Zobaczmy, co tutaj będzie. Jest walkout, proszę, osiem osiem. Jest! Tak jest, Oblak! Będziemy mieli na kartę Hero jutro, nice! osiemdziesiąt dziewięć, nice. Dobra, paczka za pięćdziesiąt tysięcy kolejna, jakąś ikonkę dajcie teraz, co? Może? No nie, ale są ekrany. Brazylia, S P D mamy. Aj, Fernando osiemdziesiąt trzy, szkoda. Dobra, teraz paczka za pięćdziesiąt ka niewymienna za jakieś S B C, które było na Black Friday. Zobaczmy, może coś, no nie, ekraniki tylko. Chorwacja, L P, jest to Perisic osiemdziesiąt cztery, okej. Dobra, Kacperowski, paczka za pięćdziesiąt tysięcy dla ciebie wymienna za kwalifikację do FUT Champions. Jest walkout jaki, proszę, proszę, Portugalia, S P O, Bernardo Silva osiemdziesiąt osiem, jest! Druga karta na oczywiście tę kochane, yy, kochaną paczkę z Hero. Pięknie, jutro sobie oczywiście na streamie zrobimy. Pięknie, Kacperowski. Dobra, Czosnek, paczka za sto tysięcy dla ciebie za dziesięć zero w kwalifikacjach. Zobaczmy, proszę, proszę. No ekrany chyba, nie bez walkoutu. Anglia, L S chociaż? Nie no, bez walkoutu, kurde. No jak widzieliście, był walkout Bernardo Silva, z tego co pamiętam, był całkiem ok. Natomiast później otworzyłem paczki dwa razy osiemdziesiąt pięć plus i od razu poleciałem ze wszystkimi paczkami. Także zobaczcie, co udało się trafić. To lecimy z tymi paczkami. Pierwsza paczka dla Bartka. Zobaczmy, co z tych paczek poleci. Uwaga, pierwsza jest walkout, proszę coś fajnego. Anglia N P O? Tręci, kurde mam, ale dobra, to z tego przepalimy po prostu teraz. Paka dla Czosnka dwa razy osiemdziesiąt pięć plus, proszę, jak najmniej duplikatów, może jakaś nowa karta, kolejny walkout osiemdziesiąt osiem plus, proszę, Anglia. <laughs> Co jest, co to jest? Czemu, czemu kurde w każdej paczce jest Trencik? Dobrze, jeszcze D H A, to akurat fajny traf. No i lecimy, pierwsze S B C na Messiego, bo mamy duplikat Trenta, także zaczynamy powoli robić Messiego, myślę, że może do końca tygodnia go skończymy. Dobra, lecimy, zobaczmy, zobaczmy, czy Messi się już troszeczkę zwróci, czy jednak w ogóle się jeszcze nie będzie zwracał. Jeszcze się nie zwraca, ale wierzysz, że się zwróci jeszcze. Dobra, Moniczka, paczka dla ciebie, dwóch rzadkich piłkarzy, osiem pięć plus, zobaczmy, może akurat coś fajnego jest! Karta eventowa, jaka? Holandia? Jest! Wijnaldum! Tak jest, to jest dobry traf! Gini Wijnaldum, okej, ej, oddało! Oddało i to pięknie, nice! Fajnie, będziemy go testować dzisiaj. Coś jeszcze w środku? Traf osiemdziesiąt osiem, nice! Ale paka, sto tysięcy kosztuje, ale sobie my dzisiaj nim pogramy. Nice, nice. I dobra paczka, w ogóle bez duplikatów, jeszcze z trapem. Piękna paczka. Dobra, Kacperowski, paczka dwóch piłkarzy dla ciebie, let's go. Zobaczmy jeszcze coś fajniejszego. Oj, tutaj chyba tylko osiem piątka będzie. No niestety, jest to, że... A, Aspas, dobra, fajnie, chociaż bez duplikatu. Jest bez duplikatu, świetnie. I Miki, paczka dla ciebie, zobaczmy, ostatnia paka.
Coś niech wpadnie, proszę, jeszcze fajnego. Jest walkout, Mbappe, nie, Mbappe być nie może, Messi? Nie, jest to Dybala osiemdziesiąt sześć, dobra. I tak fajnie oddało, także ja, ja jestem już zadowolony. Jeszcze Niklas Süle, spoko. A więc jak widzieliście, trafiłem Wijnalduma, nowa karta, sto tysięcy, natomiast oczywiście dziś, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie nim jeden mecz. Natomiast wydaje mi się, że i tak tą kartę raczej przepalę na to S B C, które dzisiaj wieczorem będziemy robić na Twitchu. Link jest oczywiście w opisie, koło siedemnastej startuje. No i będziemy robić tą paczkę z Hero, a tam potrzeba trzech kart osiemdziesiąt osiem. Mam dwie, trzecią kartą właśnie byłby ten Wijnaldum, więc raczej na to się zdecyduję, bo szału na mnie, jak zagrałem nim dwa mecze, nie zrobił. Jak widzicie, mam bilans pięć do zera, uważam, że to naprawdę fajny bilans. Dobra, skład rywala Donnarumma, okej, obrona taka, okej, Patrick Vieira, Al Owajaran, kurde, no fajny składzik, fajny składzik. W ogóle Smolarkiem gra mi się naprawdę fajnie, w ogóle tym zespołem gra mi się dobrze. Yy, a dowodem na to, że gra mi się dobrze, jest to, że nie przegrałem jeszcze ani jednego meczu tymi gośćmi, także no, no kurde, no to naprawdę pokazuje, że ten skład jest na razie mega, mega mocny. A mam nadzieję, że dzisiejsza paczka z kartą Hero go tak naprawdę jeszcze bardziej wzmocni, może jakiś Al Owajaran, może Yaya Toure. No Marchisio chyba bym nie chciał, Park Ji-sunga też nie, bo gdzieś tam ich przecież mam, także to są raczej karty, których bym nie chciał, ale jak wpadną, to tragedii też oczywiście nie będzie. Zacząłem robić Leo Messiego. Myślę, że kurde zrobimy go, ponieważ Joe Cole ma alternatywną pozycję S P O, przez co będzie mi po prostu łatwo zamieniać Leo Messiego razem z Joe Cole'em, wtedy Leo Messi będzie grał na pozycji S P O. Myślę, że na tam, takie, takiej pozycji taka karta, no jak znalazł tak naprawdę. Dawajcie znać, czy będziecie robić Messiego i czy trafiliście coś we wczorajszym, no pewnie część z was jakiś tam pack opening miała, bo jednak E A Sports, no, no kurde, no kontentu to wczoraj naprawdę dużo zarzuciła. No tutaj akurat trzeba ich pochwalić, no. Wiadomo, E A Sports robi dużo złych, znaczy dużo złych rzeczy, dużo błędnych decyzji uważam, że ma, ale wczorajszy content, no to po prostu trzeba ich pochwalić, bo to była naprawdę, uważam, dobra robota. Zgasła mi lampa i chyba już jej nie odzyskamy, bo mi padł powerbank, także troszeczkę <laughs> będzie ciemniej teraz z tyłu, no niestety. Złośliwość rzeczy martwych, jak to mówi pewien znany youtuber. Zresztą to jest Fede Valverde poddałem za niego prawie dwieście pięćdziesiąt tysięcy. I Al Owajaran, no dobry strzał, piękny, piękny, dobry jest, naprawdę, fajnie by było go trafić. I teraz Smolarek, ale jest i kurde Joe Gomez, naprawdę aż tak ładnie mnie coś ściągnął, niesamowite. Dobra, dobrze, dobrze. Szczerze, tak po, pograłem trochę tym Militao i pograłem też trochę oczywiście Rudigerem i szczerze uważam, że Rudiger jest lepszy po prostu niż ten Militao, taki dużo bardziej pewny. Militao jest troszeczkę szybszy. I Nakata, tak jest! jeden jeden, pięknie, pięknie, wracamy, wracamy, znaczy już wróciliśmy tak naprawdę, mamy jeden do jednego, lecimy.
I Nakata pięknie! dwa do jednego! Ej, naprawdę! No mówię, dobrze się gra tym zespołem. sześć do zera. Kurde, mam nadzieję, że na jutrzejszym streamie, tak jak mówiłem, już się powtórzę, bo mówię to, co czuję. Mam nadzieję, że jakaś fajna karta jutro jeszcze wzmocni bardziej ten zespół. Kurde, jakieś szesnaście winów by siadło, nie? Tego też w sumie nie mówiłem na odcinku chyba, ale uważam, że jeżeli chodzi o piki, to na pewno plus, te piki osiemdziesiąt cztery plus, uważam, to są, to jest akurat lepsza nagroda niż, niż te informy, co były, bo dzisiaj, znaczy dzisiaj, no dzisiaj na streamie, bo jeszcze nagrałem ten odcinek w ten sam dzień, otwierałem y, widzowi nagrody i z tego y, pika osiemdziesiąt cztery plus poleciał dwa razy Casemiro, więc to jest overall osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć, on teraz kosztuje, nie wiem, siedemdziesiąt tysięcy, także uważam, że to jest <laughs> bardzo dobry pik, no wiadomo, tam jest szansa na trafienie Neymara takim na przykład czerwonego, ale teraz przecież też w sumie mamy, bo tam można trafiać karty specjalne, więc uważam akurat, że piki są lepsze, natomiast ta paczka, która zastąpiła paczkę z informami, no uważam szczerze, że jest gorsza. Uważam, że, bo otworzyłem też tą paczkę u tego widza z pięcioma kartami osiem trzy plus, była karta osiemdziesiąt cztery najlepsza. No, no nie, no nie, no to słaby, naprawdę słaby wynik, także no to jest akurat na minus. Jakby ta paczka była na przykład trzy razy osiemdziesiąt, nawet cztery plus, uważam, że byłaby dużo fajniejsza. No wiadomo, byłaby fajniejsza, ale uważam, że byłaby po prostu dużo bardziej sprawiedliwa. O, może w ten sposób powiem. Kurde. No właśnie, Włodzimierz. Włodzimierz Smolarek i tak jest, Jezu, jego lewa noga, szczerze, mógłbym ją porównać do, do lewej nogi Puskasa w grze. Grałem Puskasem w tamtym roku i uważam, że Smolarek ma równie dobrą lewą nogę co Puskas. A to jest naprawdę duży komplement. Kolejne zwycięstwo sześć do zera, mamy bilans. No i co? Tak naprawdę dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście trzymamy kciuki za reprezentację Polski. Ja obstawiam wynik, wiecie co? Arabia się za bardzo jakoś podpaliła, mam wrażenie, na nas. trzy jeden. trzy jeden dla Polaków, myślę, że taki wynik będzie. Pokażą klasę, wierzę w to oczywiście, czy tak będzie, zobaczymy.